Witam serdecznie z terenu Bośni, kiedyś dawniejsza Jugosławia. Wybaczcie mi, ale zmachałem się wchodząc na to wzgórze i wlazłem na nie, nie bez przyczyny. I, nie, i wlazłem na to wzgórze nie ze względu na to, na ten piękny widok, który jest za moimi plecami. Wszedłem tutaj, ponieważ to miejsce, teraz przed którym stoję, za które, a które wam za chwilkę pokażę, to jest miejsce upamiętniające jedną z największych bitew partyzanckich drugiej wojny światowej. Stoczyli ją partyzanci Tity z armią niemiecką, hitlerowską, nie marsjańską. Który to był rok, nie wiem. Być może czterdziesty trzeci lub czterdziesty czwarty. To miejsce nazywa się Sutjeska. Mam nadzieję, że będzie teraz widać. Nie, nie widać. Przejdę troszeczkę do przodu, gapiąc się na ten mój mały ekranik, bo chciałbym wam pokazać. O, jest w ten sposób to widać, tak? Jest to pomnik właśnie upamię-, upamiętniający, upamiętniający to wydarzenie, tą bitwę. Duże siły partyzanckie tutaj by zostały zgromadzone. Jugosławia jeszcze za czasów, jeżeli to jeszcze była Jugosławia, nakręcili film Sutjeska. Możecie go, prawdopodobnie jest dostępny na YouTube. Także jak ktoś jest zainteresowany historią, warto, warto sobie obejrzeć. Mocno batalistyczny. Jugosławianie zrobili to naprawdę z rozmachem. Nie szczędzili środków na to, aby powstał ten film jak najbardziej, najbardziej naturalnie. Czyli żeby oddać jak najbardziej tą bitwę, która się tutaj na tym obszarze wydarzyła. Ja jej szczegółów teraz już nie pamiętam. Kiedyś, kiedyś bardzo mocno interesowałem się tym miejscem. Jestem naprawdę zadowolony, słuchajcie, że jadąc w kierunku Dubrownika właśnie trafiłem tutaj. <laughs> Przekroczyłem granicę Serbii i myślałem, że już wszystkie góry widziałem. Że już mnie nic nie zachwyci. Kamery nie założyłem na kask, bo tak to bym kręcił na początku, a było warto na pewno, naprawdę. Co człowiek minie zakręt, to kopara opada. Trochę się zmachałem, zaraz wam pokażę, ile tych schodów tutaj jest. Eee. Ostatnią relację, jak już tutaj jesteśmy, to może zrobię tą relację w tym momencie, w tym miejscu. Ostatnia relacja z podróży e, dotyczyła... No właśnie, czego dotyczyła? Aha, dobrze, byliśmy... Tak?
Pokonaliśmy z Junakiem Transalpinę. Tak, pokonaliśmy Transalpinę. E, pokonaliśmy Transalpinę i, e, i ruszyłem w kierunku Serbii. E, już żadnych atrakcji tutaj więcej nie zaliczyłem po Transalpinie. E, I ruszyłem w kierunku Serbii. Przekroczyłem granicę serbską na moście, o którym mówił mi Konstantin. E, I chciałem jechać w kierunku zamku Golubiec, ale droga była tak fatalna, że pomyślałem sobie, że szkoda mi motocykla, żebym go tak katował na tej drodze tylko po to, żeby zobaczyć sobie zamek. A więc odpuściłem sobie zamek i leciałem ze wschodu na zachód Serbii. I powiem szczerze, że na początku w ogóle Serbia mnie nie zachwyciła. <laughs> Zatrzymałem się na pierwszej stacji benzynowej, żeby coś tam, już teraz nie pamiętam co. Przepraszam. Oddajcie. Ach, tak. Oddajcie cześć trzem tysiącom trzystu jeden partyzantom, którzy tutaj zginęli w trakcie bitwy pod Sutjeską. Tak to mniej więcej wygląda. Dobrze, wracając do początku Serbii, a więc <laughs> przekroczyłem granicę, zatrzymałem się chyba dziesięć minut od granicy na pierwszej stacji benzynowej, żeby coś tam, haha, chyba skorygować plan podróży. No i <laughs> nagle podjechał jakiś taki zdezelowany Ford. Wysiadło z niego dwóch Serbów. Słuchajcie, nie zrobili dobrego wrażenia, <laughs> jak na pierwszy raz, na pierwszy kontakt. Takie mieli gęby zakapiorskie, czarne, nieogolone. Matko jedyna, strach spotkać takich gości w ogóle w ciemną noc. Tragedia. Mało tego, pytali się, co to za motocykl, jaki silnik, że ładny, a ile kosztuje, a niemożliwe. I chodzili i kręcili się wkoło niego jak, że tak powiem, sępy wokół padliny. I ja w pewnym momencie mówię, no to cześć chłopaki, lecę. Wsiadam na, na Junaka, gnam. Po chwili patrzę, oni zasuwają za mną. I jechali za mną przez dziesięć, może dwadzieścia kilometrów. W pewnym momencie przyspieszyli dosyć mocno na takim długim odcinku. Mijając mnie, mieli otwartą szybę, wyszczerzyli wszystkie zęby, które im zostały i zaczęli machać i mówić, cześć Polak. I pojechali. I to by było na tyle takiego pierwszego wrażenia, pierwszego spotkania z Serbią. Chciałem tą Serbię przeskoczyć, w ogóle odpuścić sobie, <laughs> stwierdzić, że kurde, to, to jakaś masakra mieszka straszna. Nie będę się tutaj z tymi tubylcami wdawał w żadne tam konszachty. I e, leciałem sobie, tak? E, musiałem no, zanocować. E, Kozieniec, Jagodzieniec, Koziróg, coś takiego, jakaś tam miejscowość. No to te no, jugosłowiańskie nazwy to trudno mi wchodzą do głowy. W każdym razie zatrzymałem się w hotelu. Dostałem pokój za piętnaście euro, czyściutki, z internetem i tak dalej. Stamtąd jest dosyć dużo materiałów odnośnie Transalpiny właśnie wysłanych. I na drugi dzień ruszyłem dalej, bo plan był taki, żeby dojechać do mostu na rzece Tara. Więc ruszyłem w tamtym kierunku, ale drogi były kręte dosyć. Wolno się jechało. Nawigacja prosi, prowadziła mnie jakimiś takimi, nie wiem, trzeciorzędnymi dróżkami. Dopiero potem się zorientowałem, że ona nastawiona jest jak najtaniej, a nie jak najszybciej. No i z tego mojego miejsca zakwaterowania wyjechałem, przejechałem może czterdzieści pięć kilometrów i taka mała wioseczka, przyjeżdżałem, akurat był otwarty bar, siedziało sobie tam chyba czterech czy pięciu tubylców. Zatrzymałem się, pomyślałem sobie, może coś zjem. No i wchodzę do tego baru, taki wielki oberżysta, mówi co chce, ja mówię, że chcę jeść. Co on tam ma? On pyta się, może hamburgera? Ja mówię, dobra, może być hamburger. No i wiecie co, no hamburger, człowiek Europejczyk, Polak pomyśli hamburger, to zaraz widzi coś tam bułę z McDonalda, nie? No i ja dostałem y, hamburgera serbskiego. <laughs> Jak u nas są talerze obiadowe, się trochę spociłem, jak u nas są talerze obiadowe, to ten kawał mięsa wypełniał dokładnie ten cały talerz. Do tego dostałem wielką bułę i to miałem zjeść. No to wcinałem sobie mięso, bo naprawdę bardzo smaczne. E, oni to smażą wszystko, kurde, tak na, na tłuszczu, to jest takie tłuste, ale, ale dobre. E, w każdym razie sobie wcinam spokojnie ten obiadek. E, rozmawiamy tam, zresztą e, mam tą całą sytuację nagraną, już pewnie jest e, u mnie na, fan, jest u mnie na fanpage, możecie sobie zobaczyć kawałeczek. Ci Serbowie zaczęli śpiewać, żeśmy zaczęli rozmawiać. Ja zacząłem chwalić ich kraj, że mówię, że piękne, a już w ogóle to piękni są ludzie i tak dalej. Trochę zwariowałem na początku, ale potem, słuchajcie, wyszło to naprawdę na korzyść, na korzyść, w tym sensie, że poznałem tych ludzi, tak? To nie to, że oni zapłacili za moją kawę, za mój obiad i ja nie musiałem za to wszystko płacić, ale poznałem tych ludzi. Dragoljub, o, Dragoljub, jeden taki właśnie z tych tubylców, Serb, siedemdziesiąt dwa lata. Jak skończyłem jeść, pić, zaprosił mnie do siebie do domu. Powiedział, że mam jechać za nim i koniec. Ja myślę sobie, dobra, no pojadę, no co mi szkodzi? Jestem tu, mogę jechać. No i pojechałem za Dragoljubem, za tym jego rozklekotanym Mercedesem, wąskimi takimi uliczkami, że ten Mercedes się tylko mieścił i nic więcej. Podjeżdżamy pod jego dom, tam żona, córka, jego przyjaciel.
Zaprosili mnie do stołu, pokazali konia, klaczkę, która się właśnie oźrebiła tej nocy akurat. Zaprosili mnie... Nie wracam, muszę zrobić zdjęcia. Dobra, zaprosili mnie w każdym razie do domu, ugościli na werandzie, za... kazali usiąść do stołu, przynieśli pierw nalewkę, myśmy tam sobie zaczęli próbować, bardzo smaczna była <laughs> ta naleweczka. Potem pani przyniosła jagnię pieczone, suróweczkę. Oni tą surówkę to mają w ten sposób, że mają szatkowaną kapustę, bardzo drobno, ale nie aż za drobno. Takie, takie włoski, ja wiem, pięć siedem centymetrów, takie fajne. I to wszystko z oliwą podane. Rewelacyjnie smakowało. Do tego jeszcze ciasto wyjechało. No i tam chyba posiedziałem ze trzy godziny, może dwie. I stwierdziłem, że muszę jechać. No nie bardzo chcieli puścić, chcieli, żebym został. Kolega, przyjaciel bardziej, Dragoluba, zapraszał mnie do siebie. Ja mówię, że wiesz, ja mówię, muszę jechać, bo muszę zrobić tego tripa, no w domu czeka namierzona. W każdym razie po dwóch godzinach wyruszyłem i dojechałem na czterdzieści kilometrów przed granicą serbsko-bośniacką. No i tutaj zatrzymałem się w takim hotelu. Było akurat za dziesięć euro, był za pokój, więc stwierdziłem, że dalej już nie będę latał, tym bardziej, że była już chyba osiemnasta piętnaście, a ja tak na takim tripie to jestem, to o godzina osiemnasta to zaczynam szukać noclegu. Jak coś znajdę, nieważne czy to będzie dziewiętnasta czy osiemnasta trzydzieści, zatrzymuję się i koniec jazdy. Trzeba dać ciału odpocząć, może trochę coś zjeść, uporządkować notatki, zdjęcia i tak dalej. W każdym razie tutaj internet był tylko dostępny w lokalu. Pokój nie był jakiś tam za różowy, ale był czysty. Stały tam cztery łóżka, ja zająłem jedno i tak spałem sam w hotelu, łazienka była, szafa. Nic więcej nie potrzeba było do szczęścia. Zostawiłem, słuchajcie, <laughs> te graty wszystkie swoje. No i, no i załapałem się, aż załapałem, no nie załapałem się. Knajpa była chyba pusta do godziny dwudziestej drugiej, nikogo nie było. Nagle o dwudziestej drugiej tak się zapełniła ludźmi szczelnie, że nie było gdzie wsadzić nogi. Ja siedziałem praktycznie cały czas w jednym miejscu, także tam nikt mnie stamtąd nie wygonił. To tym bardziej, że to było w rogu i jedyny dostęp do kontaktu. Obejrzałem sobie Grę o Tron. Ostatni, aż przedostatni odcinek tego sezonu i powiem szczerze, że zarąbiaszczy. Naprawdę epicki. Bitwa e, zmagania dwóch bastardów i sam finał rewelacyjny. Także tutaj sezon się kończy naprawdę wielką petardą. No ale wracając już do, do Serbii, zostałem tam i do dwudziestej drugiej, do dwudziestej czwartej sobie siedziałem w tej knajpce, popiłem sobie piwko, kawę. Kawa po turecku jest, słuchajcie, do tego szklanka z wodą. Patrzcie, zapomniałem, jak się mówi tą kawę po turecku.
No dobra, nieistotne. Jak będziecie w Bośni, w Serbii, to warto taką kawę po turecku sobie zamówić. Zresztą w ogóle całe Bałkany to są trzy razy tak. Już nie wiem, czy się tutaj wygadałem. Najwyżej powiem to jeszcze raz. Trzy razy tak Bałkany i y, takie mam teraz zdanie o tym miejscu. Y, dlaczego trzy razy? To są ludzie o wielkim sercu, wielkie góry i wielkie porcje jedzenia. Dlatego trzy razy tak. Trzy razy Bałkany. Czy to Serbia, czy Jugosławia, czy Rumunia, czy, czy teraz Bośnia, to te porcje na talerzach to są takie jak te góry dosłownie. W każdym razie zostawiłem wczoraj postój, dzisiaj przekroczyłem granicę z Bośnią, musiałem zapłacić zieloną kartę, matko, dwadzieścia euro wzięli za motocykl. To było rozbójnictwo w biały dzień. No do tej pory nigdy nie zapłaciłem za, za przekroczenie granicy, a tutaj musiałem dwadzieścia eurosów wywalić. Eee, masakra. No i, i sobie tutaj teraz tak jadę właśnie, jakiś może dwadzieścia kilometrów stąd zjadłem też śniadanie. <laughs> Śniadanie. <laughs> Obiad, śniadanie, obiad razem z kolacją, razem wzięte wszystko, to było na jednym talerzu. No i do tego jeszcze kawa i, i było rewelacyjnie. Jestem pełen do końca dnia. Tak sobie pozwalam na razie na to tutaj na Bałkanach, bo niestety jak będę we Włoszech, tam już ceny są takie, że nie pozwolą na e, takie rozpasanie, a tutaj za taką porcję jak ta góra zapłaciłem tylko cztery euro, więc, więc można było sobie na to e, pozwolić. Niestety we Włoszech za głupią pizzę bym, za głupi kawałek pizzy, kurczę, e, gdzieś tam kupiony w barze na wynos zapłacę chyba ze trzy cztery euro. Także e, jeżeli chodzi o to, to Bałkany są rewelacyjne. Jest piękna droga prowadząca właśnie od Dubrownika tutaj do granicy z Serbią, wzdłuż granicy z Czarnogórą. Warto, warto się nią przyjechać. Piękna, jest malownicza, ładna droga, dobra droga, dobrze się jedzie dla motocyklistów, rewelacja. Nie trzeba brać ze sobą też namiotów. No już mówię, tym bardziej, że oni żyją tutaj z turystyki, więc te wszystkie miejscowości są okraszone pensjonatami, mniejszymi, większymi polami namiotowymi. Ja niepotrzebnie ten cały Majdan wiozę, powinienem mieć tylko jedną torbę na, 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 na zadupku i, i to by było wszystko. Ale wiem, że to się przyda we Włoszech. We Włoszech jak nie znajdę kempingu za piętnaście euro max, no to będę się gdzieś tam na dziko rozbijał, bo nie mam zamiaru płacić dwadzieścia, tak jak poprzednim razem. To niestety zrujnowałoby mój budżet i nie wiem, jakbym wrócił. Tym bardziej, że mBank się postarał i na wyjazd zablokował mi dostęp do konta transakcyjnego i muszę zadzwonić pierw na infolinię, sobie wyobrażacie? Z Serbii albo z Bośni dzwonić teraz na infolinię i tam kręcić, odkręcać. Masakra, jestem troszeczkę zły na nich. I tak to wszystko, słuchajcie, wyglądało. Wielki pasikonik. Ciekawe, czy ja go zdołam uchwycić, gadając tutaj z wami. Wybaczcie mi na chwileczkę. No, ogromny. W ogóle na przykład po Serbii, po ulicy biegają żółwie. Znaczy biegają to za duże słowo, ale można e, znaleźć, spotkać żółwia.
Gdzie ta łajza jest? O, idzie na mnie nawet. Są wyjątkowo duże węże. No, węże jak zobaczyłem, to stwierdziłem, że nie wiem, czy chcę nocować w Serbii pod namiotem. No, cwaniak jeden, nie wiem, da się da złapać. No, może za blisko tego przygłupa. Dobra. A może nie ucieknie, jak do niego podejdę, co? Przepraszam was bardzo, że tak robię dziesięć rzeczy na raz. No tak, i robal. Wyszedł? Może i wyszedł. Nie widzę dziada. Przepraszam, przepraszam. No dobra, to już koniec z tym robakiem. E, w każdym razie lecę teraz do Dubrownika. Mam jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów niecałe. Teraz jest właśnie relacja z Sutjeski, którą kończę. Pozdrawiam Was serdecznie z Bałkanów, z Bośni obecnie. Warto tu przyjechać, naprawdę nie jest drogo, jest naprawdę taniocha. E, tylko mieć, to trzeba mieć dobrze skombinowany motocykl. E, tutaj po tych górach e, motocykl z silnikiem chłodzonym powietrzem może nie dać rady. Chyba, chyba że byłby to Junak sto dwadzieścia trzy z tytanowym tłokiem. To ten sobie spokojnie poradzi, ale w innym przypadku jest zbyt ciepło, zbyt dużo podjazdów, żeby się o to pokusić. Chyba że pro. Pozdrawiam, cześć.